Rafał Koczek, witam serdecznie widzów Kroniki. Na naszej antenie czas na serwis sportowy. W tym wydaniu piłka nożna, pływanie i lekka atletyka. Powiemy także o zbliżających się wydarzeniach sportowo-rekreacyjnych. Na początek Dekatlon Piąta Liga. Piłkarze Enei Energii Kozienice zdobyli twierdzę Jedlińsk. Po ciężkim boju pokonali wicelidera tabeli. Piłkarze Enei Energii Kozienice pozostają w grze o awans do czwartej ligi. W 25. kolejce wygrali na wyjeździe z Drogowcem Jedlińsk. Jedyną bramkę w starciu z wiceliderem zdobył zaraz po przerwie Bartłomiej Książek. Napastnik popisał się przepięknym uderzeniem z blisko 25 metrów. Gospodarze mieli sytuację, by wyrównać, ale bardzo dobrze zagrała tym razem defensywa Energii. Na czele z Michałem Majosem, który w kilku sytuacjach błysnął refleksem. Nasz zespół jako pierwszy w tym sezonie wywiózł z Jedlińska komplet punktów. Ciekawie było także w kilku innych meczach 25. kolejki. Wielka niespodzianka w Rudzie. Płomień Dębe Wielkie zremisował z liderem 1-1. Gospodarze wyrównali w doliczonym czasie, grając w dziesiątkę. Dla Józefowi to pierwsze stracone punkty po serii 12 zwycięstw. Wygrały zespoły, które są tuż za Energią. LKS Promna pokonał na wyjeździe KS Teresin 2-1. Taki sam wynik, lecz triumf gospodarzy w starciu Milanu z LKS-em Chlebnia. Obie bramki miejscowi zdobyli w doliczonym czasie. Do końca w Skórcu walczyli także zawodnicy Podlasia. Tam również gol na wagę 3 punktów padł w dodatkowych minutach gry. Bez wygranej wiosną pozostają rezerwy Pogoni Siedlce. Gospodarze nie przerwali fatalnej serii nawet w starciu z Żyrardowianką. Kanonada w Hucie Miejskiej. Tygrys wygrał z Jabłonianką 7-2. Pauzowały rezerwy Mazowii. Pierwsze miejsce w tabeli zachowała Józefowia. Jej przewaga nad Drogowcem wzrosła do 3 punktów. Energia jest trzecia. Do zespołu z Jedlińska traci już tylko 2 punkty. Tuż za naszym zespołem są LKS Promna i Podlasie. Ich czeka pauza, więc rozegrają jeszcze tylko po 4 spotkania. Wydaje się, że realnie w walce o awans liczy się już tylko czołowa trójka, choć wydarzyć się może jeszcze wiele. Nie wszystko jasne także na dole tabeli. Szans na utrzymanie nie ma już Jabłonianka, ale 14. miejsca wcale nie musi zająć Żyrardowianka. Nie jest też przesądzone, że bezpośredni spadek grozi tylko jednej drużynie. To jak zwykle zależeć będzie od rozstrzygnięć w wyższych ligach.
W klasie A remis drugiego zespołu Kozienic oraz kanonada w Magnuszewie. W 21. kolejce punkty zgubił lider z Iłży. Ponad połowa spotkań 21. kolejki klasy A zakończyła się remisem. Bezbramkowy padł w Kozienicach. Drugi zespół Energii podzielił się punktami ze Zwolenianką Zwoleń. Niezwykle otwarte było spotkanie w Magnuszewie. Padło aż 11 bramek, a gospodarze wygrali z Gryfią Mirów 7-4. Pierwsze w tym roku punkty straciła Polonia Iłża. Lider zremisował na wyjeździe z Iskrą Gust 2-2. Wykorzystały to goniące Polonię Zawisza i Akcja. Zespół z Sienna wygrał w Jastrzębiu 5-2, zaś ekipa z Jastrzębi pokonała na wyjeździe Wisłę Solec 6-1. Zwycięzcy nie było w Skaryszewie i Kazanowie. O ile remis Skaryszewianki z Krępianką 1-1 nie powinien dziwić, to już punkt urwany przez Powałę Iłżance jest pewną niespodzianką. Na czele A-klasowej stawki nadal Polonia Iłża. 3 oczka do lidera traci Zawisza Sienno, a 5 Akcja Jastrzębia. Energia w środku tabeli. 7. miejsce i 28 punktów. Jeden mniej zgromadził KS Magnuszew i zajmuje 9. pozycję. W ogonie tabeli Krępianka Rzeczniów, Powała Taczów i Wisła Solec. Czas na pływanie. W poprzednią sobotę zawodnicy Delfina Kozienice reprezentowali nasze miasto podczas zawodów w Warszawie i Lublinie. Zobaczmy, jak im poszło. 13 maja w Warszawie odbyła się czwarta runda zawodów od młodzika do olimpijczyka. W gronie ponad 700 uczestników z 70 klubów wystartowała 14-osobowa reprezentacja Delfina Kozienice. Ich dorobek to 8 miejsc na podium i wysoka 9. lokata w klasyfikacji klubów. Basia Balcerzak była pierwsza na 100 metrów stylem dowolnym oraz zajęła trzecie miejsce na 100 metrów motylkiem i 200 zmiennym. Start na 50 metrów stylem klasycznym wygrała Julia Sowińska. Druga na 50 metrów stylem dowolnym była Zuzia Hołuń. Na trzecim stopniu podium stanęli Maja Wasiłek, Agata Traczyk i Michał Bieniek. Finalistami całego cyklu zostało aż 11 pływaków Delfina. Poza wspomnianą już szóstką w finałach popłyną także Tomek Luśtyk, Maciej Bieniek, Mateusz Smykiewicz, Julia Seredyn i Janek Bartosiewicz. Gratulacje dla wszystkich, życzymy powodzenia. Także 13 maja i również w 14-osobowym składzie pływacy Delfina wzięli udział w trzeciej rundzie zawodów z cyklu Laur Lubelskiego Koziołka na pływalni 50-metrowej. Na podium stanęli Weronika Garbarczyk, trzecia na 50 metrów stylem klasycznym, oraz Wojtek Kwieciński, również trzecie miejsce na 50 metrów stylem dowolnym. W klasyku Wojtek zajął szóste miejsce. Teraz wieści lekkoatletyczne. Hania Izdebska z Olimpu Kozienice wzięła udział w eliminacjach wojewódzkich zawodów pod nazwą Lekkoatletyczne Nadzieje Olimpijskie.
W rozegranych na stadionie AWF-u Warszawa zawodach lekkoatletyczne Nadzieje Olimpijskie w gronie ponad 600 uczestników z roczników 2012 i 2013 wystartowała Hania Izdebska z Olimpu Kozienice. Dziesięciolatka w rywalizacji z rok starszymi zawodniczkami zajęła 8. miejsce w dwuboju lekkoatletycznym. W biegu na 300 metrów uzyskała czas 54,13 sekundy, a w skoku w dal osiągnęła odległość 3 metry 65 cm.
Na koniec mam dla Państwa jeszcze kilka zaproszeń. Końcówka maja i początek czerwca zapowiadają się bardzo atrakcyjnie.
Zapraszamy dzieci i młodzież do 16 lat na zawody wędkarskie z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka. Odbędą się one w niedzielę 28 maja nad Jeziorem Kozienickim. Zbiórka o godzinie 6:30 na polanie za kortami tenisowymi na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki. Udział dzieci w zawodach tylko pod opieką osoby dorosłej. Organizatorem jest koło wędkarskie nr 10 w Kozienicach. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Uczniowski Klub Sportowy Olimp Kozienice z okazji Dnia Dziecka organizuje zawody pod nazwą Z Eneu po uśmiech i zdrowie. Impreza odbędzie się w piątek 2 czerwca na Stadionie Miejskim w Kozienicach przy ulicy Sportowej 3. Początek godzina 11. Do udziału zapraszamy uczniów szkół podstawowych z terenu gminy Kozienice. W zależności od wieku uczestnicy wystartują w biegach na dystansie od 200 do 600 metrów. Zgłoszenia przyjmowane będą do piątku 26 maja na adres olimpkos@wp.pl oraz w dniu zawodów do godziny 10:30. Wśród wszystkich uczestników biegów rozlosowane zostaną upominki. Więcej informacji pod numerem telefonu 601 678 529. Partnerem imprezy jest Enea Wytwarzanie. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski.
To oczywiście nie wszystko. 27 maja bieg szlakiem króla Zygmunta Starego, a w kolejny weekend m.in. Hunt Run oraz różne festyny z okazji Dnia Dziecka. Będziemy o tym informować na bieżąco i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. A tymczasem na dzisiaj to wszystko, co miałem do przekazania. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu serwisu sportowego Kroniki.